I odpowiedzialność za kondycję Poczty Polskiej zawsze spoczywała na państwie, na rządzie. Doprowadzili Pocztę Polską do ruiny, po prostu.
Tak z ciekawości zacząłem przeglądać sobie hasła związane z Pocztą Polską i restrukturyzacją. To dziwnym trafem wszystko, co wyskakuje w większości, to jest rok 2010, 11, 12.
No to jest perspektywa firmy, która została doprowadzona niestety przez moich poprzedników do sytuacji takiej, że musieliśmy się posiłkować kredytem, żeby zapłacić pensję.
Poczta, aby utrzymać się na finansowej powierzchni, musi zmniejszyć zatrudnienie aż o 15%. To 9 tysięcy osób.
Wystarczyłoby dobre zarządzanie. Pokazał to, wspomnę już któryś raz w tym programie, ale dla mnie to jest jakby przykład, może jest więcej takich Obajtków w Danielu, być może jest więcej takich menadżerów, którzy potrafią zarządzać, potrafią jakby tymi zakładami tak zarządzać, żeby przynosiły dochody. Myślę, że jest ich więcej, ale to, co zrobił Daniel Obajtek, pokazuje, że można.